W Miejskiej Bibliotece Publicznej przy ulicy Warszawskiej trwa mikołajkowy kiermasz książek. Łącznie przygotowano 1000 pozycji i codziennie pojawiają się nowe. Sprawdziliśmy, co można tam znaleźć dzisiaj. Są między innymi powieści dla pań, które lubią powieści romantyczne. Jest między innymi Nora Roberts. Są też książki naukowe i popularno-naukowe, encyklopedie. Jeżeli kogoś interesuje na przykład muzyka, to też znajdzie pozycję dla siebie. Można znaleźć tam również poezję, w tym na przykład tomik wierszy Tadeusza Różewicza. Jest sporo klasyki, na przykład Romeo i Julia Szekspira. Ale również mnóstwo literatury współczesnej, między innymi Paulo Coelho i to kilka książek tego autora. Znaleźliśmy również jedną z książek o Harrym Potterze. Fanki Guillaume'a Musso też mogą znaleźć jego książki wśród tych, które są na kiermaszu. Jest też książka, na podstawie której powstał film Skóra, w której żyję, czyli Tarantula. Nie brakuje polskich klasyków, takich jak Jerzy Pilch, a także klasyki polskiej literatury młodzieżowej, czyli Małgorzaty Musierowicz. Również jest kilka pozycji do wyboru. We wtorek, środę, czwartek i piątek kiermasz jest czynny od 9 do 16, a w sobotę książki można kupować między 9 a 14.